Pierwszoklasiści, dla których zaczyna się w naszych murach szkoły wiadomości, doświadczeń, wydarzeń, emocji. Spotkacie tutaj ludzi, którzy mają na Całość powstań.
dwa tysiące siedemnaście w Gimnazjum numer jeden. Witamy burmistrza Nowego Dworu Gdańskiego, szanowną dyrekcję, grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły i przede wszystkim Was, koleżanki i koledzy pierwszoklasiści, dla których ten dzień jest jednym z najważniejszych dni w całym roku.
Całość powstań!
Żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Z okazji rozpoczynającego się nowego roku szkolnego dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty składam wszystkim nauczycielom, pracownikom oświaty najserdeczniejsze życzenia spokojnej, efektywnej pracy, wytrwałości i wyrozumiałości. Rodzicom życzę satysfakcji płynącej ze współpracy ze szkołą oraz radości i zadowolenia z sukcesów swoich pociech. Wam, drodzy uczniowie, a w szczególności, a tu chyba mamy samych pierwszaków prawie, tym, którzy dzisiaj rozpoczynają przygodę z nauką, życzę wielu osiągnięć w nauce i sukcesów związanych z rozwojem waszych zainteresowań, a także właściwego wykorzystania zdobytej w szkole wiedzy i umiejętności. Dnia dzisiejszego dyrektorem gimnazjum jest pan Lubomir Głowacki. Życzę dobrego, obfitego w sukcesy roku szkolnego. Dziękuję.
Dzień dobry uczniowie, szanowni rodzice, mili państwo, nauczyciele i pracownicy szkoły. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w dniu rozpoczęcia nowego roku szkolnego dwa tysiące szesnastego dwa tysiące siedemnastego. I teraz wkraczacie na próg dorosłości. Zapewne jesteście gotowi, by chwycić na tym etapie wasze sprawy we własne ręce, by wycisnąć z życia szkoły wiele, wiele korzyści. Bardzo liczę na wasz entuzjazm, zapał, podejmowanie wyzwań.
Korzystajcie tu z wszelkich możliwości. Nie bójcie się rozwijać swych umiejętności, pasji, zamiłowań, talentów. To, jakimi ludźmi staniecie się w przyszłości, zależy nie tylko od nas, rodziców, nauczycieli, ale głównie właśnie od waszego dążenia do samorozwoju i pracy nad sobą.
Poprzez garnik i mąkę Cassino, przez alkohol, ognia i wąt, czasem górą, a czasem doliną, byle ujrzeć rodzinny swój dom, drugim poprzez gazale, poprzez lata, miesiące i dni, ale naprzód wciąż dalej i dalej.
Nie możemy zapomnieć, co wydarzyło się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Był taki wrzesień. O świcie wojska niemieckie zaatakowały obszar Polski na lądzie, morzu i w powietrzu. Rozpoczęła się trwająca sześć lat wojna obronna Polski.
Zabijaj albo giń, wyboru dokonać musisz. Nie ma rady, innej możliwości przecież nie ma.
Kiedy patrzysz wzrokiem na mury i na chmury, bo kiedy nosisz w sercu najmniejszą nawet zadrę, otwórz oczy szeroko i patrz.
Aż tam, gdzie z drugiej strony wiatr radośnie wiatr przykrywa na sitowiach strunek zielonych.
Wakacyjne niebo, wagarowe chmury płyną po nim leżąc brzuchami do góry.
Skończyły się wakacje, opadną liście z drzew, opustoszały plaże i ucichł ptaków śpiew. Marzenia o przygodach zasną zimowym snem, spotkaliśmy się przed szkołą w jesienny zwykły dzień.
Dzień dobry, szkoło. Jesteśmy. Choć wiatr po liściach szeleści, choć lato jeszcze nie zgasło i słońce ogromne hasło.
Witajcie ławki, co w karnym szeregu przez dwa miesiące czekałyście wiernie. Wraz z nami słońce upalnego lata do klasy wejdzie. Grzmot fal.
Życzę Wam, pierwszoklasiści, na początek szkolnego roku samych szóstek. Cieszymy się, że zasililiście nasze szeregi i będziecie wraz z nami tworzyć dobrą tradycję naszej szkoły.
Ręce i padły, by to piękno utrwalić, by zatrzymać i kolor i czas. By to piękno utrwalić, by zatrzymać i kolor i czas.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.